Siemano, moi drodzy! Madzia dzisiaj wpadła pogadać.
Cześć!
Curly Madeleine, gdyby jeszcze ktoś nie... Nie, ja zawsze... Weź powiedz, jak ty się nazywasz, bo ja zawsze mówię ci Madeleine, ale wiem, że nie.
Mm, Kerry, Madeleine, Madeleine, jak chcecie, mówcie. Serio, <laughs> dla mnie to nie ma znaczenia.
<laughs> Wiesz, że ja, ja z uporem maniaka Curly Madeleine, Curly Madeleine, za każdym razem ktoś mówi, ej, ona się chyba tak nie nazywa.
Jest okej. <laughs>
Także sorry. Dzisiaj wpadłyśmy pogadać z, na temat kosmetyków, które odkryłyśmy dzięki sobie. I to będzie edycja makijażowa, bo sporo było takich rzeczy, że ja tak oglądałam jej odcinki, miałam, ha, potrzebuję tego, to jest super, ja chcę to mieć.
Tak.
I tak pomyślałyśmy, że dzisiaj zrobimy właśnie taki krótki film na ten temat. Wybrałyśmy po trzy rzeczy, właściwie tak ja trochę delikatnie oszukuję, ale tak bardzo delikatnie, po trzy produkty. I jako że jesteś gościem, moja droga, oraz ja mam tendencję do zagadywania i przerywania i wchodzenia w słowo i ogólnie jestem okropnym, złym człowiekiem i pójdę do piekła, to zaczynaj.
Dobrze. To ja może zacznę od podkładu matującego Annabelle Minerals. Ja używam, są trzy odcieni podkładów w, w żółtej tonacji.
Mhm.
Ja najczęściej używam Golden Fair i Golden Light. Teraz jak jestem bardziej opalona, to używam Golden Light, a tak normalnie to sobie albo Golden Fair używam, albo mieszam Golden Fair i Golden Light.
Mhm.
No i tak naprawdę ja ten podkład zaczęłam używać od kiedy <laughs> przyjechałam do ciebie, od tego czasu, czyli od czerwca dwa tysiące dziewiętnastego.
Mhm.
No i tak już zostało. <laughs> Nie wyobrażam sobie teraz życia bez tych podkładów mineralnych. A pamiętam, jak kiedyś byłam na jakimś, nie wiem, C-Bloggers czy Meet Beauty i tam była ta marka Annabelle Minerals i ja w ogóle nie byłam przekonana do takich produktów.
Mhm.
Ja wolałam podkład, najlepiej taki, który robił ciasto z mojej twarzy, żeby pokrywał idealnie. No po prostu w ogóle się nie znałam na tego typu produktach. No a ty mi pokazałaś jak...
Znaczy, bo one mogą być takie ym, zniechęcające na początku, jak nie wiesz, jak to ugryźć, za co się zabrać, oraz ten początek też wydaje mi się trudny, jak ktoś nie potrafi aplikować i jak już nałoży i na przykład chce, żeby było takie krycie jak y, takiego podkładu drogeryjnego, więc nałoży na przykład cztery warstwy albo nie, nie, cztery warstwy to jeszcze pół biedy, ale jedną taką mega grubą i wtedy to naprawdę wygląda nieciekawie.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Ale tu pamiętam, że Madzia w ogóle się nie zniechęciła. Tam nie było momentu zniechęcenia jednego. Mam wrażenie, że od pierwszego dnia było takie, no to spróbujemy drugi raz, spróbujemy trzeci raz, nie?
No, poszłam do przodu i... Tak, tak. I też mi się wydaje, że istotną kwestią jest pielęgnacja cery odpowiednia, bo jednak, no nie wiem, wydaje mi się, że jakbym zaczęła używać tych minerałów i ciągle bym miała tą moją cerę odwodnioną, to nie wiem, czy bym była zadowolona.
Mhm. Na odwodnionej skórze to jest fakt, że minerały wyglądają gorzej, dlatego że jak się nakłada pędzlem i jest ta, ten taki ruch kolisty, no to pędzelek po prostu podnosi suche skórki i jeszcze bardziej widać, że jest ta cera sucha.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale z kolei często jest też tak, że jak masz dużo niedoskonałości i przejdziesz na podkłady, które mają lepszy skład, to wtedy to się trochę szybciej goi, nie?
Mhm.
Nie, nie poruszyłabym, nie, jakby nie poszłabym aż tak daleko, że no jak przestawisz się na podkład mineralny, to ci się cera zagoi. Wiem, że dużo ludzi tak mówi, to nie jest zawsze prawda.
Mhm.
No ale u ciebie akurat ten komplet lepszej pielęgnacji i usunięcia tych takich, no dla ciebie szkodliwych, dla twojej cery szkodliwych podkładów, to poszło razem w dobrą stronę.
Tak. Mhm. Bo też jest to, że taki podkład mineralny nie ma silikonu w składzie, nie ma nic, co mogłoby mnie zapchać, więc tym bardziej super.
Mhm. No.
Jedyne, co zauważyłam, to pod koniec dnia e, moja twarz takim <laughs> dziwnym zapachem, e, taki dziwny zapach jest po tych minerałach.
Zapachem?
Te minerały wytwarzają taki specyficzny zapach.
Nie wiem, nigdy nie zwróciłam na to uwagi, ale będziemy wąchać dzisiaj, nie?
Ja. <laughs> No.
Ja nigdy nie zwróciłam na to uwagi, nie mam pojęcia.
No.
Jak zauważyliście, to też proszę napiszcie w komentarzu, bo teraz y, jestem zafascynowana tym.
No.
Tajem, tajemne tutaj informacje dostaję, no.
No i jeszcze, jeszcze tylko dodam, że są dwie pojemności, cztery gramy i dziesięć. I jak już sprawdzicie sobie i będzie wam pasować, to uważam, że bardziej opłaca się kupić dziesięć gramów.
Mhm.
Ja akurat Golden Light szukałam po wszystkich stronach, było wszędzie wykupione i tylko znalazłam cztery gramy, dlatego jest mniejsza pojemność.
Oni teraz mają jeszcze papierowe, kartonowe opakowania uzupełniacze. No, od niedawna, także warto, y, warto się zainteresować.
Uuu, o! A to nie, to na pewno wolała sobie kupić słoiczek dziesięć gramów, a wtedy tam sobie dosypywać.
No i potem uzupełniać. No także jest opcja w razie, jakby ktoś nie chciał plastikowych, nie?
Mhm. Tak.
Tyle.
Polecam.
I podpowiem to, bo zawsze o tym mówię i gdzieś ucieka, że jak już jesteście na końcu tego opakowania, chcecie wydłubać ze środka, to wystarczy tutaj podważyć tam widelcem czy nożem i całe to denko wychodzi i można do, do zera wylizać to opakowanie.
Tak. Sama raz szukałam tego odcinka, a jeszcze źle to w ogóle wyciągałam i ci wysyłałam.
Ja pamiętam, miałam taki spam zdjęciowy.
Masakra to była. Jezu. No.
Ale udało się koniec końców.
Tak, tak.
No, cieszę się, że ci, że ci podeszło. Mimo że matujący, my, ja pamiętam, że my wybierałyśmy matujący właśnie yy, nawet nie dlatego, że ja chciałam, żeby Madzia miała jakąś super matową cerę, bo my szłyśmy w ogóle w zupełnie inną stronę.
Cudne. Mhm. Mhm.
Żeby był glow, żeby było to rozświetlenie, żeby właśnie ta skóra znowu takim tętniła życiem, nie żeby była takim matową, właśnie smutną skórą, tylko żeby była zadowolona.
Mhm. No.
Ale matujący akurat ma, kryje znacznie mniej niż kryjący, a rozświetlający ma drobinki. Dlatego poszłyśmy w ten, w ten matujący, bo...
Mhm. Uważam, że dla mnie jest idealny. I też można przecież stopniować, tak?
Mhm.
Jak więcej, nawet jak dzisiaj przykrywałaś mi te moje takie niedoskonałości malutkie, no to nałożyłaś drugą warstwę i było mniej widać, więc...
Tak, pewnie. Tak, można warstwę drugą położyć właśnie tylko w tym miejscu, gdzie jest potrzeba, a nie na, na całej twarzy.
Mm. Mm.
Ja mam siedem miliardów odcinków o minerałach. Ja jestem samozwańczą królową minerałów na YouTubie. Jak ktoś ma wątpliwości, jak nakładać, jak nakładać na mokro, czym nakładać, jaki wybrać pędzel, jakich minerałów używałam, a jakich nie, jakie mam zdanie o których, to ja mam playlistę, tam jest wszystko.
Tak. I też na blogu kategorie minerałów i tam wszystkie są odcinki podlinkowane.
Wszystko. Na blogu też mam dużo, o Boże. Tak, tak, jest, bo ta cudowna kobieta, złota, która powinna nosić złote włosy, już masz złote włosy zamiast korony, Pomogła zrobić, znaczy pomogła, w, ogromnie pomogła zrobić właśnie taki post na blogu, w którym jest spis wszystkich odcinków. To jest podzielone na kategorie, tak jak Magda ma u siebie, zrobione ze swoimi materiałami, więc jak ktoś się mota, nie może znaleźć w playlistach czy coś, tam jest tak przejrzyście, lepiej niż Biblioteka Narodowa, nie?
Mhm. Tak. Wszystko czarno na białym jest napisane.
<laughs> Śmiem twierdzić.
A wiesz co, w ogóle ja teraz sobie tak patrzę, ja mam na każdym twoim odcinku z różnego okresu inny kolor włosów.
Inny kolor włosów, ja też.
I chyba coraz krótsze te włosy są. <laughs>
No i widzisz, zmieniamy się dla ciebie. Maybelline, czy nie wiem, <laughs> w czym to tam było. Dobra, ja odkryłam e, dzięki Madzi i to w ogóle był taki motyw, że Magda była u mnie. Siedziałyśmy na kanapie, rozmawiałyśmy sobie, plotkowałyśmy o jakichś rzeczach i nagle ona mówi, zobacz, kupiłam sobie taką fajną paletę cieni. Ja to zmacałam i w tym momencie na telefonie zrobiłam zakupy.
Mm. Tak.
I chodzi o paletę V A V Beauty. E, ta akurat tutaj nazywa się The Woods e, i kupiłam jeszcze później The City Palette. Mam jedną i drugą i tak naprawdę to tą The Woods to już mam drugą sztukę. One są, yy, przepraszam, że są takie, to jest ta City, a to jest The Woods.
Widać, że są używane, tak?
Tak, ja je kocham. One już przeżyły wiele, zwłaszcza ta zielona.
Jakie denko.
To, to jest moja druga już.
Pie-, pięk-, no, pięknie w ogóle ci w tych kolorach. Zawsze widzę na filmie, jak masz, od razu wiem, że to jest to.
<laughs> Yy, Kocham. Ta z, z tym fioletowym to tak rzadko używam, bo ona ma dużo takich neutralnych, to tak nie kocham.
Tak, bardziej taka jest uniwersalna.
Yy, no, <laughs> dokładnie, czyli taka, której ja omijam. <laughs> Niemniej jednak cienie są naprawdę znakomitej jakości i niedrogie, moim zdaniem, jak na paletę z taką ilością kolorów, tak dobrze dobranych, to jest naprawdę świetna sprawa, to jest też polska produkcja.
Tak. Mhm.
I jeśli chodzi o tą zieloną, to tak jak mówię, ja mam drugą już, bo Patrycja sobie kupiła, ale jej paso- nie pasowały kolory. Pozdrawiamy, Patę!
Pozdrawiamy.
I ja też zajeżdżam już tamtą od nowa. Kocham, absolutnie kocham. Nie wyobrażam już sobie nie mieć tej palety u siebie w domu.
Mm.
Madzia mi wczoraj mówiła, że jakieś nowości u nich się też szykują chyba.
Tak, widziałam na Instastory, jakieś była taka puderniczka, takie opakowanie od bronzera czy rozświetlacza, nie wiem, zobaczymy.
No, może. Ja bardzo mało śledzę na Instagramie. Ja na Instagramie to śledzę głównie moich znajomych. <laughs> Ale yy, tak, mam nadzieję, że tak.
No nie możemy się doczekać, ja też jestem bardzo ciekawa nowości.
Życzymy kolejnych sukcesów, bo naprawdę jest to mega, mega ciekawa sprawa i super pigmentacja, dobrze się rozcierają, dobrze się łączą z, same ze sobą, z innymi cieniami.
Tak.
Cacuszko. I łatwe w pracy. Proszę pani, co pani ma jeszcze tu z makijażu?
Mm, no więc tak, kolejny produkt to jest puder ryżowy Makeup Mohani i tak naprawdę to jest w sumie moje drugie opakowanie, tylko dlatego, że pierwsze oddałam koleżance Natalii, tej Verli, z którą nagrywałam odcinki.
Mhm. Pozdrawiamy też! Ja nie znam, ale bym chciała poznać.
Pozdrawiamy! I też mówiła, że super, no i mi też się bardzo sprawdza. Mm, I faktycznie on jest bardzo taki, no biały ma kolor. Mm, może się wydawać, że będzie po nim biała twarz.
Mhm. Jak się da dużo, to będzie. Jak gąbeczką jakbyś dała.
Tak, ale jednak ja zawsze strzepuję, to jest okej, jest taki transparentny efekt.
No. Mhm.
I też jest bardzo tanie. Tylko jedyne co to opakowanie jest takie troszkę, łatwo jest po prostu sobie otworzyć ten puder powiedzmy w torebce. No mi się to nie zdarzyło, ale no niestety bardzo łatwo jest to zrobić.
To jest moja kochana Madzia, która swoim słodkim, yy, miękkim sercem mówi o tym, że to opakowanie jest tandetne. <laughs> <laughs> Ja opowiadałam o tym pudrze też w odcinku Sztosik za grosik makijażowym.
No. Tak.
Uważam, że to jest jeden z lepszych y, pudrów.
Mhm.
Gdyby, Mohani, jeśli to oglądacie, pozdrawiamy serdecznie i życzymy wam, żeby ktoś u was w ekipie...
Wszystkich pozdrawiamy dzisiaj.
Tak, bo jesteśmy, mamy dobre serce i dużo dobrej energii rozdajemy. Y, jakby ktoś z was tam przemyślał, y, o, chociaż żeby była nakręcana, żeby to wieczko było nakręcane, a nie wciskane, to już wybaczymy nawet to sitko, ale żeby to się chociaż zamykało trochę, to y, tak, wiernie będziemy kupować nadal.
Tak, tak.
I to ja też mam już drugie opakowanie, bo jedno zajechałam do zera.
E, tak, bo ja czasami, ja w mojej toaletce trzymam tak i czekam, aż mi się to y, wszystko skończy tutaj, <laughs> żebym mogła wysypywać i...
No.
Ale też jest w ogóle bardzo wydajny, powiem szczerze.
Tak, dobry, naprawdę dobry, ciekawy kosmetyk.
Uuu. <laughs>
<laughs> Jak perfumy, tak wiesz, tam bywają.
Tak, ale bezzapachowy jest ten puder.
Tak. Ja mam tutaj rzecz, którą byłam w ogóle przekonana sto procent, że sobie to kupiłam, bo widziałam u Madzi, ale potem się okazało, że w ogóle to było urojone. Jednakowoż firma ta została, moja uwaga została zwrócona na tą firmę właśnie przez to, że u Magdy w tutorialach widziałam.
Mhm.
Produkty marki Glam, Glam-Shop, Glam Cienie, tam Glam Shadows.
Glam Glam Brush.
Ja tutaj mam akurat do pokazania GlamBRUSH. To są pędzle, które naprawdę mnie powaliły na kolana. Ja kupiłam kilka produktów, kilka cieni do powiek i kilka pędzli ki- wiele lat temu, już teraz mogę powiedzieć. I tamte pędzle, no nie byłam zachwycona, yy, prawdę mówiąc wszystkie wyrzuciłam, bo nie nadawały mi się, bardzo, bardzo się pokruszyły, bardzo się zniszczyły szybko.
Mm. Mhm.
No i się tak trochę zraziłam, później przestałam robić zakupy. Cienie też tak nie były złe, ale mi nie pasowały po prostu. No i potem naoglądałam się u niej jakieś kalendarze adwentowe, jakieś inne rzeczy.
Ja mam wszystko z Glam Shopu.
Wstaję rano, patrzę, tu Madzia z konturówką, z błyszczykiem, mówię, dobra, okej. No i narobiłam tych zakupów trochę, kupiłam jedną ciekawą paletkę, no ale tak wkładałam do koszyka rzeczy, mówię, nie mam pędzli tego rozmiaru i tego rodzaju. To są pędzelki tak, GlamBRUSH T sto siedem, ten tutaj, ja go używam najczęściej do rozświetlacza.
Mhm.
Dalej mamy y, GlamBRUSH T sto siedemnaście, który chyba jest do rozświetlacza, ale dla mnie, ze względu na to, <laughs> co on robi, ja nie jestem w stanie tym rozświetlacza nałożyć, bo ja nim rozświetlam od razu nos i ścianę za sobą, ale do pudru, do takiego właśnie tylko, wiesz, odrobinę y, albo strząsnąć jakiś nadmiar, jest u mnie w użyciu non-stop.
A jest boski. Tak. No. Mhm. No.
Zastanawiam się, czy nie kupić drugiego, na tyle mi się sprawdza. Oraz ten turbo gruby, hitowy pędzel, absolutnie hitowy.
Mhm.
To jest T sto dziewiętnaście i on jest pędzlem moim do bronzera. I kupiłam taki drugi.
No, mogę coś <laughs> powiedzieć?
No, śmiał.
Ty przeze mnie kupiłaś te pędzle?
<laughs> Przepraszam, przepraszam.
Nie, nie, tylko ja nie chciałam ci przerywać.
No. Mhm.
Ja zobaczyłam to na filmie i ja dzięki Paulinie, ona dzięki mnie kupiła te z Glam Shopu, a ja dzięki niej te dwa pędzle. I są świetne. Ten po prostu... Mogę tak zrobić? Mogę, nie?
No, jeszcze śmiał.
Jest do mycia, nie?
On jest tak, on jest tak gęsty.
O Jezu, po prostu cudowny, cudowny.
Podbiera zarówno, znaczy podbiera, dobrze podnosi zarówno prasowane bronzery, jak i takie luźne, sypkie, mineralne, jak i wypiekane, jakieś takie w kamieniu. No naprawdę każdy bronzer, on sobie z nim pięknie radzi, mimo że to jest syntetyczne włosie, bo niektóre bronzery yy, i róże tak samo, jak są, yy, nie, jak są nienaturalne włoski od pędzla, to często jest tak, że trochę tłuszczu zostaje, łoju trochę ze skóry naturalnie na pędzlu i jak próbujesz podnosić, to wtedy to się tam zbryla, zbryla, zbryla i w pewnym momencie albo musisz przetrzeć i wyczyścić ten produkt, albo wziąć pędzel z naturalnego włosia, żeby to wzruszyć i podnieść.
Mhm. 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 A to kojarzę na bronzerach takie, takie plama taka <laughs> ciemna, ohydna, no.
Tak, to jest mhm, ohydna. Ja zawsze wtedy, jeżeli, no staram się do tego nie doprowadzić, ale jeżeli już tak jest, to wtedy biorę serwetkę, chusteczkę higieniczną, ściągam całą tą górną warstwę, no ja wtedy jeszcze tam wrzucam po, do dezynfekcji, ale...
Mhm. Mhm. No u mnie tego nie ma, ale widziałam u innych.
Mhm.
Nie, nie widziałam, żeby <laughs> nie było.
No. <laughs> Widziałam u innych, to się zdarza, proszę pani, to się przytrafia. No, w każdym razie tak, cieszę się, trochę mnie zeschizowałaś, jak powiedziałaś, że to ja, ja miałam pierwsze te pędzle dzisiaj, bo była, ja byłam w ogóle przekonana i przepraszam tych wszystkich ludzi z moich znajomych, którym powiedziałam, że widziałam u Madzi pędzle z Glam Shopu i sobie kupiłam i są dobre.
Nie. Wiesz co, bo w kalendarzu miałam małe pędzle.
Kłamałam, ale niechętnie.
W kalendarzu były małe pędzle, ale podwójne, może dlatego ci się skojarzyło.
E, tak, tak było. Tak było. To jest w ogóle, jednak miałam rację. You're welcome. <laughs>
Kolejny produkt to jest um, Pixi Féerie Céleste, nie, Féerie Céleste by Pixi. Tak to jest chyba.
Tak, Pixie Cosmetics wypuściło taką serię prasowanych produktów pod marką właśnie Féerie Céleste.
Tak, i to jest bronzer, jest to moje drugie opakowanie i powiem Wam szczerze, o zobaczcie, jakie piękne wytłoczenie.
No, one są wspaniałe.
E, ja ten bronzer dostałam od Ciebie właśnie rok temu w czerwcu, bo ja przyjechałam z moim, moją cudowną paletą ze Smashboxu, która okazała się, że no, ma silikony i ja dowiedziałam się od Pauliny, dlaczego mam takie krostki na tutaj, no w tym miejscu, gdzie, gdzie nakładam bronzer.
Na polikach. Mhm.
No niestety, ja nie mogę używać na dłuższą metę bronzerów z silikonami.
Wiesz co, poczekaj. Ja myślę, że zatrzymam cię na moment i ja to trochę bardziej wytłumaczę, może ktoś skorzysta, bo to się bardzo często zdarza.
No, no, no tak, bo ja to...
U Madzi była klarowna sytuacja, co się dzieje na tych policzkach tutaj w załamaniu. W momencie, jak ona rano zrobiła makijaż u mnie, to ja od razu spojrzałam i mówię, dobra, wiem, co tu się dzieje, od razu to odstawiamy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po pierwsze było tak, że Magda przy używaniu bronzera, poczekajcie, może wezmę na tym pędzlu, pokażę. Wyobraźcie sobie, że pędzelek do konturowania, bo to, to u ciebie kontur to był, nie taki bronzer, tylko kontur, był bardzo zbity.
Mhm. Tak.
I Madzia jak nakładała ten produkt, to po pierwsze było tak, że ja widziałam, jak się przesuwa skóra, było naprawdę bardzo, bardzo mocno.
No.
I jeszcze do tego ty robiłaś tak, nie?
No tak.
Naciągałaś i na, było tak, było jechane, jakby on miał wy, wyrezać w kamieniu po prostu ten, ten cień.
No. Tak.
Więc on był na maksa wpychany w, w te pory tutaj na, na tej, na tej okolicy.
No.
Po drugie, używałaś pędzla kilka razy, nie? W sensie on nie był prany na przykład co dwa użycia czy codziennie, tylko był kilka razy.
Tak.
No i teraz znowu macie tą samą sytuację. Były włoski, na nich był tłuszcz z policzka, normalnie, no bo wiadomo, łój każdy człowiek wytwarza, i ten produkt, i one tam po prostu to wszystko zostawało, zostawało, zostawało i jak tylko było odrobinę coś tu przeniesione, no to zaczynała się infekcja naokoło wszystkiego tego wkoło. Było to beznadziejne zdanie, ale chyba wiadomo, o co chodzi.
Ale, ale syf, co? Jak tak sobie pomyślisz, co na tym jest?
No tylko dopóki ktoś ci nie zwróci na to uwagi, to nie, mało osób wpada na takie, nie wszyscy mają paranoję jak ja, <laughs> więc yy, normalne.
Tak. Tak.
Yy, I trzecia sprawa to były właśnie te silikony, bo i ja przyuważyłam, że u Madzi jest ten motyw, że jest skóra, która jest odwodniona i tak w kierunku suchej, bardzo mocno oczyszczana, bardzo mało nawilżana i wszystkimi możliwymi sposobami matowiona. I jak się jeszcze do tego dowaliło silikon, no to owszem, może i była w dotyku, jak się przejechało palcem, taka gładka warstwa, no ale on zapychał te pory.
Mm. Tak.
I u ciebie to było co, tak naprawdę jak do mnie dzwoniłaś, czy tam wysyłałaś zdjęcia, to nie wiem, siedem osiem dni po odstawieniu tych bronzerów była zmiana w, w tym miejscu znaczna, nie?
Tak, było widać. Mhm, mhm.
Taka, że na zdjęciach było przed i po, to takie wow, nie?
No i też muszę powiedzieć, że bardzo ważne jest to pranie pędzli, bo potem zdarzały się takie momenty, że dalej miałam jakieś krostki, no ale wtedy Paulina zadawała mi magiczne pytanie.
Kiedy prałaś pędzle ostatnio, kochanieńka?
I ja wtedy zmieniałam <laughs> temat. No, ale <laughs> jeszcze wrócę do tego bronzera. To jest odcień numer dwieście Vintage Dream.
Mhm.
I tak naprawdę ten odcień moim zdaniem jest dla mnie idealny, bo on w ogóle jest chłodny. Dość. To, to nie jest tak na maksa taka, taka chłodność.
On nie jest szary.
Nie jest szary, jest taki pomiędzy...
To jest po prostu neutralny do chłodnego brąz.
Tak, tak, właśnie.
Mhm.
No i on kosztuje ponad sto złotych, ale ja używałam to pierwsze opakowanie bez przerwy przez ponad rok.
Mhm. No.
Rok i mies- miesiąc czy dwa.
To jest super jest, najprościej mówiąc.
<laughs>
Nie, jest tak poważnie.
No wydajny, bardzo wydajny jest. Moim zdaniem bardzo się opłaca. Już nawet kilka osób do mnie pisało, pytało się, jaki mam odcień. Yy, tak, no.
Ja też już zużyłam drugie opakowanie tego, tylko ja mam ten najciemniejszy, nie pamiętam, który to był, Serenade for Summer, coś.
Cudeńko. Tak, Serenade na pewno jest.
No taki najciemniejszy z tego, które oni mają dostępne.
Tak.
Dla mnie to jest, poza tym, że jest kartonowe opakowanie, bo ja po prostu osobiście nie przypadam za nimi.
A ja lubię.
On nie ma, no też są lekkie, mniejsze, cienkie i tak dalej.
Tak.
No ja nie przypadam, ale poza tym kartonowym opakowaniem ja nie widzę minusów, bo on jest bardzo, bardzo wydajny. Jest łatwy w y, pracy, w sensie nie zostawia plam, jak ktoś nawet nie ma, albo ma ciężką rękę, albo nie potrafi za bardzo się malować, to i tak łatwo go nałoży.
Mhm. Tak.
Ma znakomity skład i mówię to z pełnym przekonaniem, bo ja przejechałam przez tonę produktów makijażowych naturalnych i trust and believe, ja ile wam nie pokazuję, ile poleciało gdzieś tam do innych osób albo w śmietnik, to jest niepojęta ilość.
Tak. Mhm. Tak.
Yy, uważam, że to jest najlepszy prasowany bronzer naturalny na rynku teraz. I ja też liczę...
Ja też tak uważam.
<laughs> <laughs> Ja też liczę te takie, które kosztują po dwie i pół, po trzy stówy, jakieś tam mega turbo fancy tam sprowadzane z Bóg wie kąt, nie?
Ale chyba nawet rok temu mówiłaś, że to jest taki pierwszy bronzer, który naprawdę jest genialny.
Tak, bo prasowane, sporo jest dobrych, nie?
Pamiętam o tym.
Ale ten jest taki, że wszystkie inne się chowają, naprawdę.
Tak. Tak.
I tak, też tak mówię, ja drugie opakowanie teraz jadę, a wylizałam go do zera, do gołej blachy, tam nic nie zostało, nie?
Ja też, ja też.
<laughs>
Także co, pozdrawiamy markę Pixie Cosmetics.
Tak, pozdrawiam. Oni mają super w ogóle ekipę.
Pozdrawiam.
Tam jest świetna ekipa, pozdrawiamy serdecznie.
Tak. Pozdrawiamy.
Niesponsorowane. Same sobie kupiłyśmy te rzeczy.
Tak.
Dobra, ja mam ostatnią rzecz do pokazania i to jest y, rzecz, którą już chciałam kupić tysiąc pięćset lat. Y, to jest róż marki Milani i nazywa się Luminoso. Jest to chyba najsławniejszy róż na YouTubie, bo on był kiedyś jako, y, jako duplikat czegoś z Maka albo coś innego już lata temu.
Mhm. No, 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 no.
I ja tak się zabierałam jak pies do jeża do tego, bo na początku on był u nas niedostępny, a stwierdziłam, że jeszcze nie upadłam na głowę, żeby sprowadzać róż skądś tam.
Mhm.
Zwłaszcza, że nie wydawało mi się, że to jest jakaś taka rzecz, która będzie rewolucyjna. Potem jak on był dostępny w Polsce, to albo był niedostępny wtedy, kiedy ja chciałam zrobić zakupy, albo było tak jakoś, że yy, był, ale ja nic innego nie chciałam z tego sklepu i szkoda mi było płacić tam, nie wiem, połowę ceny tego produktu w przesyłce. I jakoś tak od, odpuściłam, potem o nim zapomniałam. I jak byliśmy w, na urlopie, właśnie odwiedziliśmy Magdę, to Madzia mówi, mam tutaj taki, jak tu ci się podoba, to tak.
Chciałabyś?
I ja, ja wtedy miałam takie na zewnątrz. No super, fajnie by było w środku. Yeah, party!
Prawda?
<laughs> Nie, serio, ja się bardzo cieszyłam z niego.
Jest jak ja się cieszyłam, że mogłam coś tobie dać, wiesz, takich produktów.
E, on jest dla mnie jednym z takich wymarzonych kolorów, bo to jest odcień, który jest...
Bardzo w twoim takim...
Tak, nie wiem jak to nazwać nawet.
Masz tą oliwkową cerę, więc idealny kolor mi się wydaje, że dla ciebie to jest.
Ja myślę, że na większości bladych osób on będzie wyglądał w ogóle jak pomarańczowy.
Na większy. Tak.
Na mnie wygląda... Ja mam go dzisiaj na policzkach.
Mhm.
On daje delikatne rozświetlenie. To jest taki, że jest trochę pastel, ale nie taki, że wyglądam jakbym się kredą natarła, a w tych pastelowych odcieniach ja mam tak często, bo mam ciemną skórę i po prostu to wygląda jakbym dosłownie, jakbym przywaliła w chodnik, na którym się dzieci bawiły tydzień temu.
Mhm.
I on się pięknie rozprowadza, jest bardzo, bardzo gładki. Absolutnie to nie jest naturalny kosmetyk, ale na minerałach i na, tak jak dzisiaj mam tam jakiś krem B B, pięknie to się za, nakłada. I jak wyjechaliśmy na ten urlop, to później każdy kolejny dzień używałam tylko jego.
Tak?
No, no bez kitu.
O, super.
I teraz jak wróciliśmy, to ja wiem, ze dwa, trzy razy w tygodniu noszę ten róż. To jest, widziałaś, ile tam jest różów, nie?
Mhm. Ekstra. Tak.
To jest dwa, trzy razy w tygodniu jest bardzo wielce w kosmos.
Mm. <laughs> Super, bardzo się cieszę.
Żeby nie powiedzieć inaczej, jakbym normalnie powiedziała. <laughs> Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że w jakiś sposób był to dla Was ciekawy i przyjemny odcinek. Jeśli Wy macie jakieś rzeczy, takie top trzy makijażowe, które odkryliście albo dzięki Madzie, albo dzięki mnie, albo możecie pomieszać trochę od niej, trochę ode mnie, to zostawcie nam koniecznie w komentarzu, chętnie poczytamy.
Tak.
Yy, na kanale u Magdy znajdziecie też odcinek z yy, takimi odkryciami, które dzięki sobie yy, udało nam się znaleźć.
Mhm.
I tam będą rzeczy zupełnie inne niż makijaż. Także podlinkuję wam ten odcinek na dole.
Tak.
Zapraszam do oglądania, albo jeśli już oglądaliście tamten, to dziękuję, że teraz przyszliście obejrzeć ten. Ja już zaczynam się zakręcać, nie? To jest ten, wiesz, że to jest ten moment, jak ja nie mogę skończyć filmu, nie?
Tak.
Chcesz się pożegnać?
Tak. Pozdrawiamy was serdecznie wszystkich. Pa, pa.
Na razie!
Poczekaj, bo ja po prostu ciągle łapię, będę, będę kurwa gadać, nie?
Co? Że łapiesz włosy?
Że ja ciągle dotykam włosy, bo ja mam wrażenie, że są takie ulizane.
No i co? No i jak chcesz, to sobie możesz. Nie jest ulizane? One odstają dziesięć centów od głowy.
Ja wiem, mam...
O co ci chodzi?
Dobra, ja wiem.
Bożena. Slap. <laughs> Najlepiej! O, najlepiej.